Hej, siemano, z tej stronie Ronnie i witam was w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście. Tym razem jesteśmy na internetach, a dokładniej na Futheadzie i dzisiaj przedstawię wam, jakie składy będę grał sobie podczas gdy FIFA piętnaście wyjdzie. Zanim ona wyjdzie, to będzie trzeba sobie skład zrobić. No i taki pierwszy portugalski, tak samo jak w FIFA czternaście. Wydaje mi się, że to jest dobra opcja, dosyć tania, a myślę tutaj, że w obronie nic się nie zmieni, że nikogo tutaj nie będę musiał zmieniać, że nikt nie będzie droższy. Wydaje, no... Chciałbym tego Quaresmy mieć, no ale on chyba jednak coś tam będzie kosztował w tej Fifie. To zamiast niego to tam powędruje Nani albo Christian Teo. I też ten Rafa, no. On jest bardziej lewoskrzydłowy, bardziej napastnik, no ale ja go sobie przetestuję na lewej pomocy. Jestem ciekaw, jak będzie grał, no jeśli się nie spisze chłopak, no to tam pójdzie w jego miejsce Gaitan. No Quintero, no nie ma tutaj innego wyboru. Też podawałem na Facebooku swoje składy. Jeśli ktoś widział, no to niestety, ale no Futhead się zaktualizował, nowa baza danych. No i troszkę te składy się pozmieniały niż to, co pokazywałem na Facebooku. No tutaj nie ma innego wyboru niestety. No i miał być legendarny atak Martinez, Eder. No ale niestety znalazł się jeszcze lepszy pan od Edera, mam taką nadzieję. Abo Bakar. Patrzę, jaka murzyńska bestia z Kamerunu. O, to ja, ten atak mam nadzieję, że się będzie tak uzupełniał, że to jest niesamowite. Już się nie mogę doczekać, żeby zagrać tym duetem. No i jak wiecie, żeby kondycja się nie traciła, żeby nie wydawać niepotrzebnie pieniędzy, kart na trening drużyny kondycyjny, no to musi być na ławce i ten drugi skład zastępczy z Ligi Francuskiej sobie tutaj zrobiłem. Też mi się wydaje, że dosyć tania będzie to opcja. No i tutaj, no, troszkę w obronie się może tutaj zmienić, bo Bediwo może być drogi Aurier, no to w ich miejsce Maxwell tutaj pójdzie na lewą obronę, jakby co, a tutaj pójdzie Van der Wiel z P S G. Też chciałbym zobaczyć, jak Umtiti się spisuje. Matuidi to pff, bez dwóch zdań najlepszy S P D w, li-, w lidze francuskiej. Tutaj gra Alessandrini na lewej, chociaż tam jeszcze był jakiś taki zawodnik, też dosyć szybki. No zapomniałem jego nazwiska, ale jak on będzie chujowo grał, no to jego zmiennik tutaj wejdzie. No zapomniałem nazwiska. A tu oczywiście na prawej, no Grosi, no jakby kto inny mógł tu grać. Musi być trochę polskiej krwi w francuskiej drużynie, no z ligi francuskiej. A na S P O, pff, w lidze francuskiej nie ma nikogo S P O, jest tylko Grenier i jakiś, jakiś tam jeszcze Górków chyba z Lyonu. No to niestety, no jakiegoś napastnika musiałem poświęcić, <laughs> jest to Lasa Z, też z Lyonu, no i będzie sobie grał na S P O, ponieważ no, <laughs> atak jest zarezerwowany dla Traore i Braithwaite'a. No patrzę na to, ten jest wysoki, dupny, silny, a ten jest mega szybki. Ha. Mam nadzieję, że tak samo jak w lidze portugalskiej się będą doskonale uzupełniać panowie. No i wydaje mi się, że zanim wyjdzie FIFA piętnaście, no to uda mi się na webapie zrobić ten portugalski skład, no i może zacznę już ten troszkę francuski robić, no zależy jakie paczki się trafią na początek, no wiecie, w pierwszej pace podanurkowej mieć Ronaldo, coś pysznego, <laughs> to już nawet o takich składach nie myślę, no robię lepsze, nie? A jeszcze taka mała uwaga, bo Po wyjściu FIFA wszystko będzie drogie. Normalnie taki zawodnik, na przykład powiedzmy Lasce, będzie kosztował dwa kafle, a po miesiącu będzie kosztował sześćset monet. Więc i taka dobra rada, zostawcie sobie kontrakty, trening kondycyjny, ponieważ to ludzie będą kupować zaraz po wyjściu. Najlepiej to taka rada, sobie grać tym brązowym składem, jakim się do, jaki się dostanie i grać sobie z kompem te pierwsze spotkania. To taka była mała rada ode mnie i ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pochwalcie się w komentarzu, jakie wy sobie będziecie robić pierwsze składy do FIFA piętnaście. Dziękuję wam jeszcze raz, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!